Witam bardzo serdecznie Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Witam w zacnym gronie radnych i miejskich, i powiatowych. Pani Agnieszka Iłowska, pan Andrzej Krebs, pan Andrzej Lachowicz. Bardzo dziękuję za przybycie dzisiaj na tą konferencję prasową. W takim gronie to zawsze raźnie jest. Proszę Państwa, dzisiejsza konferencja prasowa jest drugą konferencją prasową w województwie opolskim. Pierwsza odbyła się dzisiaj w stolicy województwa w Opolu, druga jest tutaj w Kędzierzynie-Koźlu, miasto prezydenckie drugie, piękne miasto i dlatego z upodobaniem wybrałem tutaj to miasto na konferencję prasową. Konferencja poświęcona jest jednemu tematowi. Ogólnopolskiej akcji informacyjnej Prawa i Sprawiedliwości obiecał i oszukał, czyli obietnicom, niespełnionym obietnicom Bronisława Komorowskiego, złożonym różnie, albo w przededniu wyborów prezydenckich w 2010 roku, albo w trakcie pełnienia przez niego urzędu prezydenta RP. I tak rozpoczynamy od pierwszej niespełnionej obietnicy, niedotrzymanego słowa pana Bronisława Komorowskiego, czyli zgoda pana prezydenta na podwyższenie wieku emerytalnego do 67 roku życia. I tutaj od razu przypominam, że pan prezydent Komorowski w debacie wyborczej 30 czerwca 2010 roku twierdził, że nie będzie obowiązkowego podwyższenia wieku emerytalnego, tylko da się obywatelom wybór. To miała być jego koncepcja. Nie miał żadnych wahań, ażeby podpisać podwyższenie wieku emerytalnego do 67 roku życia. Druga kwestia to jest podpis prezydencki pod ustawą o podniesieniu podatków. Przypomnę Państwu, 2000 podniesienie VAT-u do 23% i również w debacie wyborczej 30 czerwca 2010 roku stwierdzenie pana Komorowskiego. Podnoszenie podatków to jest najgorsze rozwiązanie, po czym znowu nie miał żadnych wahań co do tego, żeby podpisać podwyższenie VAT-u do 23%. Kolejna głośna sprawa, zgoda prezydenta na obniżenie wieku szkolnego. Nie miał żadnych wahań, ażeby pomimo sprzeciwu społecznego, pomimo trzech projektów obywatelskich składanych w Sejmie, ażeby obniżyć wiek rozpoczynania obowiązku szkolnego. Podobna kwestia 2013 rok, zgoda na wyprzedaż majątku narodowego. Bronisław Komorowski nie poparł obywatelskiego projektu w sprawie zachowania przez Skarb Państwa większościowego pakietu akcji w spółce akcyjnej grupy Lotos.
To wszystko, czy tym wszystkim zjawiskom towarzyszyło również to, że pan Bronisław Komorowski unikał debaty publicznej, ponieważ jego deklaracje składane również publicznie brzmiały: jego prezydentura miała być prezydenturą dialogu i zgody. Tego słowa danego Polakom przed wyborami prezydenckimi w 2010 roku również nie dotrzymał, ponieważ no, wszyscy Państwo mieliście okazję za pośrednictwem środków masowego przekazu oglądać to, jak zdaniem prezydenta wygląda dialog, zwłaszcza przy protestach górniczych, które miały miejsce no niedawno, kilka miesięcy temu na Śląsku, w tym użycie gumowych kul w stosunku do górników protestujących w Jastrzębskiej Spółce Węglowej. Tu również prezydent nie zabrał głosu, zamiast mediować, zamiast prowadzić do dialogu, schował się pod żyrandolem. Nie było prezydenta w tych ważnych sprawach. W związku z tym to jego zobowiązanie do prezydentury zgody i dialogu jest zobowiązaniem niespełnionym, jest pustosłowiem w jego przypadku i też pokazuje, że nie ma perspektywy dalej na to, żeby rzeczywiście był to prezydent dialogu. Wskazują na to choćby przypadek ustawy, projektu obywatelskiego, kolejnego projektu obywatelskiego akcji Ratuj Maluchy, gdzie rodzice wnieśli ponad 300 tysięcy podpisów, ażeby znowu dopominać się o to, ażeby rząd odstąpił od obniżenia wieku szkolnego. Prezydent nie raczył rozmawiać z wnioskodawcami tego projektu. W związku z tym prowadzimy i będziemy prowadzić na terenie całego naszego województwa, jak i też prowadzona jest na terenie całego kraju akcja informacyjna Obiecał i oszukał, jak Bronisław Komorowski słowa nie dotrzymał. Oprócz Opola i oprócz Kędzierzyna-Koźla będziemy starali się z taką akcją ulotkową docierać do wszystkich mieszkańców miast powiatowych i nie tylko miast powiatowych w naszym województwie. Proszę o pytania.
Wszystkie jakby błędy kadencji, czy też Platformy Obywatelskiej, czy też po części właśnie Bronisława Komorowskiego przypisywane są właśnie prezydentowi. To ma pokazać, że to on jest odpowiedzialny za te Państwa zdaniem błędy, czy też zaniechania.
To są tylko niektóre z tych z tych uchybień pana prezydenta albo spośród tych przykładów niedotrzymania danego słowa, bo przypomnę, że oprócz tego mamy do czynienia z obniżeniem o 1/3 na przykład zasiłku pogrzebowego. W tym względzie również nie słyszeliśmy, żeby prezydent w jakikolwiek sposób wyraził swoją opinię albo dał znać o swojej woli. Podwyższenie akcyzy, no to jest również to, co uderza w Polaków. Podwyższenie składki rentowej dla przedsiębiorców, ograniczenie znacząco ulgi na internet i ulgi budowlanej. Proszę Państwa, każdy prezydent Rzeczypospolitej miał i posiada w swoim instrumentarium wpływania na rozwiązania legislacyjne coś takiego jak weto prezydenckie. W związku z tym jest niewątpliwe i bezsporne to, że w każdym z tych przypadków mógł użyć takiego właśnie weta prezydenckiego i zapewniam Państwa, że takie rozwiązania szkodliwe dla społeczeństwa, jak choćby podniesienie wieku emerytalnego, obniżenie wieku szkolnego, podwyżka VAT-u, wówczas takie rozwiązania nie weszłyby w życie. Dlatego, że dla obalenia weta prezydenckiego potrzebna jest większość kwalifikowana, 3/5. W związku z tym i Platforma Obywatelska, i PSL nie miałoby wówczas odpowiedniej ilości głosów, odpowiedniej ilości posłów, ażeby odrzucić takie weto prezydenckie. Nie byłoby na to zgody Prawa i Sprawiedliwości, w związku z tym można dzisiaj śmiało powiedzieć, że takie szkodliwe prawo, jak obniżenie obowiązku szkolnego, podwyższenie wieku emerytalnego, podwyższenie VAT-u, zabranie ludziom tej 1/3, jeżeli chodzi o zasiłek pogrzebowy, te wszystkie rozwiązania nie weszłyby po prostu w życie.
A skąd pomysł na to, żeby akurat w ten sposób zaakcentować w tym momencie kampanii prezydenckiej błędy prezydenta Komorowskiego?
Pan prezydent Komorowski przez cały okres kampanii wyborczej, jak i przez cały okres sprawowania przez siebie prezydentury unikał tematu odpowiedzialności za rozwiązania rządu. Zwróćcie Państwo uwagę, jaką taktykę przyjął, jeżeli chodzi o kandydowanie w najbliższych wyborach prezydenckich 10 maja. Otóż przyjął taką taktykę, że unika jednoznacznej identyfikacji z Platformą Obywatelską, z rządem. Znamienne było to, że zabiegał o poparcie na przykład prezydentów dużych miast w Katowicach, unikając tak jakby identyfikacji jego osoby z Platformą Obywatelską, co jest po prostu nieprawdziwe, dlatego że to jest kandydatura, którą popiera Platforma Obywatelska, a prezydent wywodzi się ze środowiska Platformy Obywatelskiej, a sprawując swój urząd miał instrumenty do tego, żeby te wszystkie złe rozwiązania szkodliwe dla Polaków powstrzymać. Nie zrobił tego, Dlatego jest współodpowiedzialny za tą złą politykę w tej chwili, która dotyka Polaków.
Pytałam też w kontekście tego, dlaczego forma ataku na największego kontrkandydata, a nie chęć wypromowania własnego jeszcze dodatkowo.
Promowanie własnego kandydata odbywa się nieustająco. Proszę mi wierzyć, że Andrzej Duda ma w tej chwili najbardziej pracowity okres w swoim życiu prawdopodobnie. Myślę, że dotrzyma tego zobowiązania, nie tylko myślę, ale na pewno dotrzyma tego zobowiązania, tak jak był tutaj w Kędzierzynie-Koźlu, tak jak był na terenie powiatów województwa opolskiego, tak w tej chwili jego szlak podróży to są spotkania z mieszkańcami całego kraju. Nie w pustym autobusie, tak jak to w przypadku bronkobusów bywa, tylko autentycznie Andrzej Duda odwiedza wszystkich Polaków i w ten sposób aktywnie prowadzi swoją kampanię.
Panie pośle, jeszcze nawiążę do tego, co powiedziała koleżanka. Za chwilę na pewno znajdą się głosy, które powiedzą, że PiS prowadzi tylko negatywną kampanię. Z tych postulatów, które dzisiaj pan wymienił, które uchybienia można byłoby odkręcić, gdyby prezydentem został Andrzej Duda, a PiS objął władzę w Polsce?
Proszę Państwa, wypunktowane fakty byłyby niemożliwe do wprowadzenia, czy poszczególne ustawy, bo to są konkretnie ustawy, byłyby niemożliwe do wprowadzenia w żadnym przypadku. Żadna z nich byłaby niemożliwa do wprowadzenia, gdyby Andrzej Duda był prezydentem naszego kraju. Po prostu w przypadku takich szkodliwych rozwiązań Andrzej Duda wetowałby z pewnością tego typu rozwiązania, a do odrzucenia takiego weta potrzebna już jest większość kwalifikowana, której w tej chwili koalicja nie posiada. W związku z tym tego typu szkodliwe rozwiązania, wszystkie z nich, które wymieniłem tutaj, po prostu nie byłyby możliwe do wprowadzenia, nie szkodziłyby Polakom.
Mhm. Ale faktycznie one zostały wprowadzone. Czy jeśli PiS obejmie władzę, a prezydentem zostanie Andrzej Duda, będziecie się starali?
Niestety, niestety. To było po wielu... Będziemy starali się te rozwiązania zmienić, jak choćby to dotyczące wieku szkolnego. To jest jeden, przepraszam, wieku emerytalnego. To był sztandarowa zapowiedź Andrzeja Dudy, zresztą również prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, że tylko jak PiS dojdzie do władzy, a myślę, że stanie się to jesienią, to my z powrotem przywrócimy dotychczasowo obowiązujący wiek emerytalny przed tym zrównaniem i podwyższeniem tego wieku, czyli 60, 65, a nie 67. To samo jeżeli chodzi o kwestię obniżenia wieku szkolnego. Nie ma takiej możliwości, żeby Prawo i Sprawiedliwość nie wprowadziło swobody wyboru dla rodziców sześciolatków, którzy po prostu chcą posyłać wcześniej swoje dzieci do szkoły, tak jak było dotychczasowo w rozwiązaniach legislacyjnych. Nie przymus, posyłania sześcioletnich dzieci do szkoły, tylko po prostu prawo dane rodzicom. Jeżeli rodzic, tak jak to było wcześniej, jeżeli rodzic ma taką wolę, ażeby posłać swoje dziecko do szkoły w wieku 6 lat, proszę bardzo, ale to jest jego decyzja, a nie obowiązek wprowadzany i przymus wprowadzany przez państwo.
Wszystkie sondaże, które obecnie gdzieś tam są generowane, dotyczą całej Polski. Czy pokusiłby się Pan na przykład o próbę rozłożenia na procenty tego wyniku dla Opolszczyzny?
No na pewno wynik na Opolszczyźnie jest pochodną zachowania mniejszości niemieckiej w naszym regionie. No, jak obserwuję, to wyciągam takie wnioski, że w przypadku tego trochę wyższego wskaźnika poparcia na Opolszczyźnie dla Bronisława Komorowskiego niż w reszcie kraju, no to w mojej opinii te kilka procent wyżej niż w pozostałych częściach krajów jest wynikiem tego, że mniejszość niemiecka zdecydowała się poprzeć Bronisława Komorowskiego. Ciekawe za co, bo mniejszość niemiecka bywa taką grupą społeczną, która jest bardzo, powiedziałbym, która nie grzeszy bezinteresownością. W związku z tym zastanawiam się, jakie tu padły zobowiązania ze strony pana Bronisława Komorowskiego, że mniejszość niemiecka, jeżeli tak jest, zdecydowała się, a ja wyciągam taki wniosek z tego wyższego troszeczkę poparcia niż w reszcie kraju, że tak i tak może być. I ciekaw jestem, co na to wpłynęło. Myślę, że Państwo też jesteście ciekawi.
Panie pośle, ja bym miał jeszcze jedno pytanie, nie odnośnie akcji, ale tutaj sytuacja u nas na Opolszczyźnie niedawno zrobiło się głośno wokół Platformy Obywatelskiej, wokół publikacji list. Posłanka z Kędzierzyna-Koźla, pani Brygida Kolenda-Łabuś, waha się nad kandydowaniem. Czy pan taką decyzję podjął?
Publikacji list jakich, dopytam.
Wyborczych do wyborów parlamentarnych. Czy jak to wygląda?
Już Platforma opublikowała gdzieś swoje Nie.
Nie. Jest dyskusja wokół tego.
Chodzi o pierwsze miejsce.
Aha.
Ona tam się deklarowała, tak.
W związku z tym chciałem się zapytać, czy jak to wygląda w PiSie, czy tworzycie listy, jak ten proces wygląda?
Proszę Państwa, ja powiem tak, że jestem bardzo zadowolony z tego, że Platforma już kłóci się o stołki, jeżeli dochodzą do mnie, a znaczy, że dochodzą tego typu sygnały, jedynki, dwójki, trójki. My w tej chwili na razie mamy jeden cel, wygrać wybory prezydenckie. I jesteśmy na tyle, wydaje mi się, na tyle odpowiedzialni, że żadne inne tematy miejsc na listach i innych tego typu rzeczy nas nie zaprzątają. My w tej chwili mamy jeden podstawowy cel i myślę, że Państwo to obserwujecie. U nas żadnej dyskusji na temat list kandydatów do wyborach parlamentarnych nie ma. Na pewno przyjdzie czas na to, ażeby dyskutować na tego typu tematy.
Dyskutowanie w trakcie kampanii wyborczej na temat miejsc na listach do parlamentu jest po prostu dowodem na skrajną nieodpowiedzialność albo na złą sytuację w danej formacji politycznej, po prostu jatkę, kłótnię, czego Platformie życzę.
To jeżeli jesteśmy już na tej tutaj lokalnej niwie, to chcę zapytać o dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, czy można mówić o pewnym poukładaniu spraw szefostwa, jeżeli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim? I druga sprawa, czy pan by zadeklarował, bo już takie głosy się pojawiły kilka miesięcy temu, czy w Kędzierzynie-Koźlu budowana byłaby tak zwana młodzieżówka przy partii?
Tak. Bardzo proste odpowiedzi w bardzo uporządkowanej partii, jaką jest Prawo i Sprawiedliwość, i nie kłócącej się wewnętrznie. Otóż sprawa szefostwa jest definitywnie rozstrzygnięta ze względu na to, że u nas po prostu wygasły kadencje zarządów powiatowych. I ten fakt statutowy rozwiązał różnego rodzaju napięcia i dobrze, że rozwiązał te różnego rodzaju napięcia i w tej chwili mamy pełnomocnika powiatowego. Tym pełnomocnikiem powiatowym powołanym przeze mnie jest Piotr Semak. Natomiast drugie pytanie dotyczące młodzieżówki. Bardzo, ale to bardzo mocno liczę tutaj na panią Agnieszkę Iłowską, która podejmuje w tej chwili działania służące temu, ażeby taka młodzieżówka formalnie została w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim zawiązana. Wiem, że pani Agnieszka już ma pewne sukcesy w tym względzie. Jako świeżo upieczona, nowo upieczona radna ma też tutaj pewne instrumenty do tego, żeby taką młodzieżówkę tworzyć i mieć szersze pole, szerszy zasięg, powiedziałbym, działania. Koledzy radni powiatowi swoim doświadczeniem na pewno tutaj wspierają. Mam same dobre sygnały mówiące o tym, że lada chwila będę mógł Państwu przekazać dobrą nowinę o tym, że młodzieżówka już działa nie tylko w formie wsparcia czy akcji ulotkowej, bo przecież Państwo wszyscy widzieliście również młodych ludzi z Prawa i Sprawiedliwości przy ostatniej akcji ulotkowej o tym wprowadzeniu euro, waluty przez Bronisława Komorowskiego, o tym zamiarze. A więc oni już działają. Natomiast sformalizowanie tej struktury młodzieżówki myślę, że nastąpi po 10 maja, tak żeby zgodnie dotrzymać tego standardu, że do 10 maja interesuje nas tylko i wyłącznie Andrzej Duda i jego wygrana w pierwszej turze, co nie znaczy, że nie interesuje nas młodzież.
A jak duże jest to zainteresowanie ze strony młodzieży?
Spore, spore. Ja nie chciałbym w tej chwili rzucać liczbami, ilością osób, natomiast myślę, że tutaj Kędzierzyn-Koźle, powiat kędzierzyńsko-kozielski, a Kędzierzyn-Koźle jako drugie miasto prezydenckie stać jest na to, żeby ta młodzieżówka liczyła minimum 30 osób. W Opolu jest to około 50 osób, w związku z tym takim dobrą, dobrą liczbą byłoby satysfakcjonującą mnie, myślę, byłaby zrzeszenie wokół pani Agnieszki w młodzieżówce około 30 osób. W tej chwili myślę, że pani Agnieszka zbliża się do tej liczby i w ten czas będziemy mogli formalnie powołać te struktury młodzieżówki. Forum Młodych u nas się to nazywa.
Panie pośle, poruszył Pan ten temat, o którym zapomniałem. Widzę ulotki, widzę ich więcej na stole. W jaki sposób one będą kolportowane i gdzie trafią?
Akcja bezpośrednia. My nie mamy tyle środków finansowych, co konkurenci polityczni. My nie mamy floty autokarów, prawda, Mercedesów, którymi można byłoby się poruszać, a w ogóle nie przyszło nam do głowy, żeby poruszały się one bez kandydata. W związku z tym nam pozostaje tylko i wyłącznie to, co jest najskuteczniejsze i też najskromniejsze, bo ludzie doceniają skromność. W związku z tym nam pozostaje i z tego się cieszymy, akcja bezpośrednia, dlatego spodziewajcie się nas Państwo na ulicach Kędzierzyna-Koźla, na placach Kędzierzyna-Koźla, w miejscach takich publicznie odwiedzanych bardzo często. Tam będziemy starali się prowadzić nasze akcje ulotkowe, tak jak to było przy tej ostatniej akcji ulotkowej o eurowalucie.
Tu jeśli można tylko dodać odnośnie akcji ulotkowej, poprzednia akcja, która była zaplanowana na 4 godziny, po półtorej godziny tak duże zainteresowanie było mieszkańców Kędzierzyna-Koźla, że zabrakło nam materiału do rozdawania. To chyba świadczy o tym, że czas na zmianę, że prezydent nie może być prezydentem partyjnym, jak to w tej chwili jest. I to też nie całego elektoratu, bo są też głosy oburzenia z Platformy. Musi być prezydent wszystkich Polaków, a takim na pewno będzie Andrzej Duda z PiS-u.
Czy teraz nie zabraknie ulotek?
Proszę Państwa, to wszystko zależy od mieszkańców Kędzierzyna-Koźla. Życzę strukturze kędzierzyńsko-kozielskiej, żeby do końca tygodnia zabrakło jej ulotek. W ten czas kurier będzie w pogotowiu czekał na sygnał ze struktury kędzierzyńsko-kozielskiej i dowieziemy na pewno. Tych ulotek nie zabraknie, ale chciałbym, żeby te kilka tysięcy, które dzisiaj przywiozłem, tam jest około 5 tysięcy, żeby one się skończyły do końca tego tygodnia.
Mam jeszcze pytanie, tylko ulotki, czy też jakieś plakaty znajdziemy, billboardy z tą treścią?
I plakaty, i billboardy są dystrybuowane ze struktur powiatowych i gazety. One tutaj też trafiły. Macie Państwo tam choćby przykład tych również gazet. Wszystko jest dystrybuowane, tylko tak jak powiedziałem, wszystko jest dystrybuowane i trafia do ludzi metodą gospodarską. Ponieważ my nie jesteśmy partią, która jest zasobna w środki finansowe i my to robimy bardzo skromnie, co nie znaczy, że gorzej. Najczęściej takie akcje bezpośrednie, gdzie ulotka rozdawana jest z ręki do ręki, to jest akcja najbardziej skuteczna. Nie wyobrażam sobie zostawiania ulotek gdzieś tam w jakichś skrzynkach, na blokowiskach, bo w ten sposób To się mija z celem, to jest marnowanie tego typu ulotek i też objaw tego, że nie doceniamy mieszkańców Kędzierzyna-Koźla, dlatego takich akcji nie będziemy prowadzić. Dziękuję bardzo.
W piątek spotkała się komisja międzyzakładowa, podjęliśmy uchwałę w związku z wieloletnim zaniedbaniem i zaniechaniem przez rząd RP sprawy waloryzacji płac, jak i podwyżek płac w sferze oświatowej. Chodzi tu o pracowników administracji, obsługi i nauczycieli, którzy od wielu lat nie dostali podwyżek swojego wynagrodzenia i w dalszym ciągu mówi się o tym, że na to pieniędzy nie będzie. MOS Kędzierzyńsko-Kozielski przystępuje do ogólnopolskiej akcji protestacyjnej, powołując się na uchwały Komisji Krajowej, Sekcji Krajowej, jak również naszą uchwałę. I za chwilę po tym spotkaniu jadę do starostwa, żeby złożyć odpowiedni dokument informujący zarząd powiatu, jak również innych włodarzy gmin i prezydenta miasta o takowej akcji, która będzie polegała na oflagowaniu i obwieszeniu transparentów z akcją protestacyjną na terenie miasta i powiatu.
Od kiedy?
Dzisiaj składam dokumenty. Myślę, że od jutra będziemy mogli te flagi wywiesić.
A skończy się tylko na oflagowaniu, czy?
Na razie tak. To jest wszystko w gestii sekcji krajowej i Komisji Krajowej, a my się do niej przychylamy i w pełni ją popieramy i dlatego w tej chwili będzie oflagowanie i transparenty. Dziękuję.
Dziękuję.
Ja może jeszcze parę słów o funkcjonowaniu klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Powiatu. Otóż, proszę Państwa, klub, nasi członkowie, radni PiS-u działają aktywnie, klub jest prężny i odnieśliśmy ostatnio sukces w postaci po prostu zwiększenia podwyżek nauczycielom za pełnienie funkcji wychowawcy klasy i również podwyższono dodatek za opiekę nad młodymi nauczycielami przez prowadzących starszych, doświadczonych nauczycieli. Początkowe projekty tej podwyżki były takie, że wniosek, propozycja zarządu Rady Powiatu była taka, że chciano podwyższyć 15 zł ten dodatek za pełnienie funkcji wychowawcy. Nasze wnioski odniosły sukces i nauczyciele w tej chwili od chyba miesiąca mają już ten dodatek zwiększony i z wyrównaniem do 150 zł.
Z wyrównaniem od stycznia.
Także chcieliśmy to Państwu też i tutaj na tej konferencji przekazać.
To chodzi o wszystkie szkoły ponadgimnazjalne, tak?
Tak, w szkołach ponadgimnazjalnych, dla których organem prowadzącym jest powiat, czyli Rada Powiatu.
W mieście.
Klub działa prężnie, mamy 4 osoby, 4 radnych. No, nie jest to dużo, ale czwórką kiedyś czytałem powieści młodości o 4 muszkieterach. Dzisiaj mamy też czwóreczkę. Zobaczymy, co będziemy mogli poprawić. No i w przyszłości okaże się, jaka to nasza praca będzie. Chciałbym, żeby była taka jak tych z powieści Czterech Muszkieterów. Dziękuję bardzo.
No w mieście okazało się, że jednak mniejszy prestiż i mniejsze zainteresowanie i potrzebami środowiska nauczycielskiego i na te podwyżki pani prezydent nie wyraziła zgody. Pewnie ma jakieś ważniejsze wydatki. Remonty, podobno jakieś tam malowania, nie wiem, penetracja gabinetów, nie wiem.
Ale to w ogóle nie będzie podwyżek?
Do końca roku szkolnego obecnego nie, od września.
No jest tutaj pani radna Iłowska, to może powie nam, co się stało z tym wnioskiem o podwyżki tych dodatków za pełnienie funkcji wychowawcy w mieście.
Pani prezydent poprzez pana prezydenta Wojciecha Jagiełło stwierdziła, że w budżecie jest za mało pieniążków na podwyższenie do takiej kwoty. Ostatnio było zapowiedziane, że jest propozycja przygotowywana, więc nie wiadomo, czy jest to już temat zamknięty, czy będą te podwyżki, ale
Mhm.
Od września mają być.
od września, dokładnie. Ale jeszcze nie wiadomo, bo jeszcze projektu nie było uchwały.
Czyli kwota nie jest znana póki co tak proponowana.
Nie jest jeszcze.
120-130 zł w tych granicach ma być, czyli mniej niż w powiecie.
Rozumiem.
A miasto jest o wiele bogatsze niż powiat. To chyba wszyscy wiedzą.
To dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.